Widz nie zostawia łapki w górę. Alertkam. Cześć widzowie, dzisiaj Wam pokażę już montaż kamery, a dokładniej zajmiemy się tym modelem, który tak właśnie wygląda. Zainstalujemy go właśnie w tym pomieszczeniu, w którym się znajdujemy u jednego z naszych klientów, ponieważ chcę mieć podgląd na to, co się dzieje w salonie, jak i w kuchni, dlatego wykorzystamy dzisiaj ten dokładnie model, z tego względu, że po pierwsze służy on troszeczkę jak niania, ale ma wbudowany głośnik, jak i mikrofon. Standardowo slot na kartę microSD, żeby mieć zapis, także dzisiaj wykorzystamy do tego to ożebrowanie i zainstalujemy nasz system. Wersja kamery WI-FI, potrzebowałem tylko zwykłego zasilacza, by chociaż cały system uruchomić. Tak czy inaczej kamerę zainstalowałem, przygotowałem sobie kartę microSD o pojemności 32 GB, wsadziłem ją do obudowy, no i uruchomiłem. Aplikację pobrałem, założyłem konto, no i wystarczyło tylko zeskanować QR kod dostępny z tyłu urządzenia i przejść przez proces dodawania urządzenia do naszej aplikacji. Po wpisaniu poprawnego hasła Wi-Fi dostępnego w mieszkaniu, kamera została dodana z automatu. Takie opcje jak chociażby zmiana daty czy ustawień nazwy można było edytować bez problemu. Ja od razu przystąpiłem do testów tutaj w dzień, jak i w nocy, jak kamera sobie radzi. Jako że mamy tutaj nagrywanie dźwięku, co zresztą sami usłyszycie, także zabawa była przednia, a testowanie odbyło się bez większych problemów. Jak sami widzicie, data nie jest poprawnie ustawiona, to akurat możemy zmienić, ale takie istotne kwestie jak przekroczenia linii, detekcja ruchu, czy chociażby alarm, który się uruchamia, niestety będzie wymagać tego, by wejść na komputer stacjonarny lub laptopa i tam ręcznie ją skonfigurować. Inaczej niestety się nie da. No i dobrze, zatem kamera WI-FI została uruchomiona, aplikacja zainstalowana, wszystko elegancko nam tutaj chodzi. Klient może sobie sam jeszcze ewentualnie tą kamerę przestawić i ustawić w takim miejscu, aby jemu najbardziej ona odpowiadała. W tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!